And there are really some little, just a little differences, like in millimeters.
Dzień dobry drodzy Państwo, witam Was dzisiaj serdecznie znowu w Czechach, ale jesteśmy w Czechach niestety nie po to, żeby pojeździć na rowerze, aczkolwiek jesteśmy tutaj ze względu na rowery. Jesteśmy w Koprivnicach, w zasadzie pod Koprivnicami, ale nie chcemy tutaj kupić ciężarówki od Tatry, chociaż temat dzisiejszego odcinka ma z Tatrą dużo wspólnego, bo jesteśmy tutaj ze względu na rowery Superiora, a tak się składa, że fabryka rowerów Superior znajduje się wewnątrz terenu fabryki Tatry, historycznej fabryki Tatry, kiedyś produkującej kultowe, luksusowe samochody osobowe, a także ciężarówki, a obecnie produkującej przede wszystkim ciężarówki. I ja dzisiaj widziałem nowości Superiora na rok 2024, ale wam ich niestety jeszcze pokazać nie mogę, bo embargo to dopiero od początku przyszłego roku. Zobaczycie trochę ciekawych rzeczy. No, trochę fajnych rzeczy, jeżeli chodzi o Superiora, się wydarzy w przyszłym roku, ale to zobaczycie za jakiś czas. Natomiast ja dzisiaj skorzystałem z okazji, że tutaj jestem, bo mogłem nagrać fabrykę rowerów Superiora. Jakiś czas temu pokazywałem wam odcinek o fabryce rowerów Ridleya i mam wrażenie, że ten temat wam się spodobał, więc dzisiaj będzie o fabryce rowerów Superiora i zobaczymy, ile jest fabryki w tej fabryce rowerów. A przy okazji też pogadamy o starych samochodach, starych ciężarówkach, bo w Koprivnicach, w fabryce Tatry, obok fabryki Superiora znajduje się też muzeum marki Tatra. Więc dzisiaj będzie odcinek łączony rowerowo-ciężarówkowy, trochę spontaniczny, bo też nie wszystko było łatwo nagrać, ale myślę, że ten materiał może was też zainteresować, więc idziemy do Tatry. Muszę wam powiedzieć, że miejsce jest dość zaskakujące, no ponieważ mówiąc szczerze, po wizycie chociażby w fabryce Ridleya spodziewałem się, że no fabryka Superiora będzie po prostu mniejsza, a ten zakład, to co się dzieje, jest jednak na dużo, dużo większą skalę. Jest to co prawda kilka marek, niemniej jednak nie są to z punktu widzenia kogoś, kto popatrzy na to z zewnątrz, tak duże marki, żeby mógł sobie wyobrazić aż taką skalę tego, co tu się dzieje, bo obiekt jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Sama lakiernia jest moim zdaniem wielkości całej hali fabrycznej w fabryce Ridleya, którą wam pokazywałem wiosną. Więc naprawdę no jest to bardzo duży teren, dzieje się tutaj bardzo dużo. Teraz jesteśmy w części, w której się rowery montuje, no też możecie sobie zobaczyć, jaka ta przestrzeń jest po prostu ogromna, bo tutaj koła, tutaj ramy, tutaj widelce.
I to się nie kończy. Tam gdzieś za mną, daleko do końca hali, w tamtą stronę hala się ciągnie, a to jest jedna z dwóch albo trzech hal, w których to wszystko się dzieje. Więc naprawdę no, jest ta przestrzeń ogromna i dzieje się bardzo dużo. Tak samo jak w Ridleyu jest taśma, rowery przemieszczają się na taśmie zawieszone na haczykach i każdy z pracowników odpowiada za jakiś etap montażu, ale te taśmy są bodajże zdublowane, więc naprawdę jest tego po prostu dużo. Pomieszczenie z produkcją kół, też imponująca liczba stanowisk. Proces jest w dużej mierze zautomatyzowany, w sensie wstępne nałożenie szprych odbywa się manualnie przez panie, które widzieliście, natomiast już dociąganie szprych, centrowanie odbywa się przez maszyny. To jest taka różnica, jeżeli popatrzylibyście na fabryki takich producentów kół jak na przykład DT Swiss, to w DT Swiss w zasadzie wszystkie koła są składane ręcznie, a tutaj już u producentów rowerów jednak zaplatanie kół odbywa się w sposób zautomatyzowany. Jedni uważają, że to lepiej, inni uważają, że to gorzej, no różne są teorie, różne są opinie, no w każdym razie tutaj ten proces jest w dużej mierze zautomatyzowany. Oczywiście są też koła gotowe, no jednak już coraz więcej Superiorów wyjeżdża na kołach z wyższej półki. Tutaj widzicie akurat koła do szosowych modeli i aluminiowe Aero DT Swissy. Też w sumie ciekawy temat, który teraz coraz bardziej się rozwija. DT Swiss też uderzyło w tę stronę, w ten kierunek, czyli aluminiowe, nieco tańsze koła, ale już z trochę wyższym stożkiem. No i takie koła oczywiście przychodzą tutaj gotowe. No i być może są składane w fabryce DT Swiss w Polsce. Słuchajcie, jak można się domyślić, do wielu takich bardziej mainstreamowych rowerów, wielu rowerów budowanych w dużych ilościach, producenci nie korzystają z łańcuchów pudełkowanych, tylko korzystają z takich rolek przygotowanych łańcuchów, które są w maszynie dokładnie dzielone pod kątem konkretnego roweru, no i są zakładane do napędu. Tutaj nie ma oczywiście tak, że każdy łańcuch jest rozpakowywany z pudełeczka. Oczywiście to się zdarza u mniejszych producentów albo przy topowych modelach rowerów czasami. Natomiast takie co do zasady Rowery produkowane w dużych ilościach wykorzystują łańcuchy właśnie pakowane na takich dużych rolkach. Nie wiem, czy to jest tak, że producent sam sobie musi to ogarnąć, w sensie producent rowerów, czy przychodzi to gotowe z fabryki, w tym przypadku bodajże KMC. Wydaje mi się, że może tak być, ale na pewno fajnie to wygląda, kiedy macie taką gigantyczną rolkę z metrami, myślę, że no kilkudziesięcioma, jak nie więcej łańcuchów. Ten numer to wewnętrzny, fabryczny numer danego modelu roweru i wszystkie części są grupowane pod kątem właśnie takich oznaczeń, czyli żeby producent, a w zasadzie po prostu pracownik wiedział, do jakiego modelu roweru są przeznaczone dane części. To nie chodzi o poszczególne egzemplarze rowerów, tylko po prostu do jakiego typu roweru, konkretnego modelu przeznaczona jest dana grupa części i taki kod pojawia się w różnych częściach dedykowanych do danego roweru. W tym przypadku są to koła, oczywiście mogą być to też napędy, łańcuchy, kierownice i mnóstwo innych rzeczy, bo jest tego tutaj, jak widzicie, bardzo dużo. Tej kierownice do mieszczuchów, jest to wszędzie gdzieś tutaj porozkładane. Jedna linia montażowa jest w stanie wypuścić dziennie do 100 rowerów, pracując na pełnych obrotach, więc to jest to całkiem imponująca liczba rowerów, więc jest tutaj co produkować i co sprzedawać i naprawdę robi to wrażenie pod kątem ilości. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak to wyglądało w fabryce Ridleya, to sobie wejdźcie w film, który wam się teraz wyświetla. Byliśmy na wiosnę w Ridleyu i jednak to była dużo, dużo mniejsza skala, jak sobie popatrzycie, jak to tutaj wygląda. Także no, fabryka Superiora mocno mnie skalą zaskoczyła, a wyobraźcie sobie, jak muszą wyglądać fabryki na przykład na Tajwanie, Meridy i Gianta, największe fabryki światowe rowerów. I oczywiście w tych fabrykach, czyli właśnie Giant, Merida, produkowane są na przykład ramy wielu, wielu innych marek rowerowych, nie tylko Giant i Merida, na przykład chociażby ramy Specialized i wielu innych producentów. Wiele osób, które siedzi w branży, wie, że te marki się przeplatają i ci najwięksi producenci ram produkują ramy dla dużej części rowerowego rynku. Tutaj akurat Superior ma przede wszystkim montownię. To jest zupełnie inna skala w porównaniu z tymi wielkimi graczami, no i tutaj też nie wszystko jest produkowane. E-bike w trakcie montażu. Widać tutaj sprytny stojak, który nam trzyma rower. W zasadzie po prostu stojak ma uchwyt, który jest wprowadzany do rury podsiodłowej. Jest taka pseudosztyca. No i dzięki temu pracownik może sobie rower obracać do montażu poszczególnych elementów. Tutaj w zasadzie mamy praktycznie 360 stopni obrotu, żeby konkretne elementy do roweru łatwiej było montować. Tutaj widzicie, że już instalacja jest, silnik jest, nie ma jeszcze baterii, zawieszenie już zostało założone, więc tak to właśnie wygląda. No i oczywiście stół montażowy, także dzieje się tego tutaj naprawdę sporo. A propos jeszcze wielkości możliwości Jeżeli chodzi o przechowywanie rowerów, to w magazynach, które znajdują się tutaj przy fabryce, mieści się do 50 tysięcy rowerów i Superior w zasadzie już wykupił działki w okolicy pod kolejne magazyny na jeszcze więcej rowerów, więc aktualnie około podobno 30 paru tysięcy rowerów jest w zasadzie magazynowanych, no i rozsyłanych z fabryki, natomiast te możliwości są jeszcze większe i są zwiększane, więc trochę to pokazuje też fenomen rynku czeskiego i tego, jak wielki jest czeski rynek rowerowy, ile rowerów się tutaj też sprzedaje, bo umówmy się, że Superior jest marką, która produkuje na całą Europę oczywiście, natomiast też ten rynek czeski jest dość duży i też w ogóle skala tego przemysłu rowerowego w Czechach robi naprawdę wrażenie. Taka ciekawostka z początku tego dzisiejszego spotkania i rzecz, której się dowiedzieliśmy, że kiedy Superiorze robili 2 lata temu plan na najbliższych 6 czy 7 lat, plan rozwoju do 2030 roku, to Polska nie była nawet w 10 najważniejszych dla Superiora rynkach. Natomiast obecnie przez ostatnie 2 lata nasz rynek w sensie marki Superior urósł do takiego stopnia, że jest jednym z 5 najważniejszych rynków w Europie dla Superiora, a nawet niektórzy twierdzą, że w niektórych segmentach był drugim co do wielkości rynkiem dla marki Superior. To jest a propos tego, co też kiedyś wam mówiłem w jednym z materiałów, że dla wielu, wielu marek polski rynek jest bardzo mało ważny, wręcz jest jednym z mniej ważnych w Europie i dalej są takie marki, dla których polski rynek jest bardzo mało ważny, a nawet są takie, dla których uchodził za drugi najmniej ważny po węgierskim. No, Węgry nie są wybitnie rowerowym rynkiem i krajem, natomiast ta sytuacja się zmienia, ten boom rowerowy przez ostatnie 3 lata, zwłaszcza w niektórych segmentach, jak segment na przykład graveli, segment elektryków, to wszystko sprawia, że wiele marek no, rewiduje swoje plany sprzedażowe, marketingowe i produkcyjne właśnie, żeby uwzględnić to, że polski rynek staje się też ważny. Jeśli chodzi o proporcje rowerów elektrycznych do analogowych, to trzeba wziąć pod uwagę to, że tutaj mamy kilka marek, które są stricte markami miejskimi, czyli nie jest tutaj tylko Superior, który powiedzmy, że tutaj w firmie jest tą marką odpowiedzialną za sport, za rowery przede wszystkim MTB. Oczywiście szosa i gravel w Superiorze się mocno rozwinęły, ale jednak zwłaszcza rynek czeski bardzo mocno stoi rowerami górskimi, cross country i trailem i tak dalej. Plus jest w tym wszystkim Rock Machine, które jest marką kręcącą się głównie wokół kolarstwa górskiego, w sensie takiego enduro trailu. I ta marka bardzo mocno została przeprofilowana na rowery elektryczne. To obecnie w całej tej gromadzie marek około 35% rowerów to rowery elektryczne. Natomiast tutaj przewiduje się, że w ciągu najbliższych 4 lat ta proporcja zmieni się do Czyli 50% rowerów produkowanych w tej fabryce, w markach należących tutaj do firmy, to będzie elektryki. 50% rowerów to będą rowery elektryczne. Taki jest przewidywany termin. Mówiłem Wam, że to jest bardzo ciekawe miejsce, ciekawy obiekt, bo jesteśmy na terenie historycznej fabryki samochodów Tatra. Cały ten teren kiedyś był fabryką Tatry. Obecnie Tatra, no, która obecnie buduje w zasadzie głównie, jeśli nie wyłącznie ciężarówki, z dużym naciskiem na wojskowe, zajmuje tylko część tego terenu, no a część jest podnajmowana pod właśnie takie firmy jak tutaj fabryka rowerów. A my przemieszczamy się teraz kawałek dalej, bo jedziemy coś zjeść. A potem myślę, że dla fanów motoryzacji najciekawsza część dzisiejszego dnia, czyli jedziemy zobaczyć Muzeum Tatry, które tutaj też się znajduje. I oczywiście dla tych, którzy nie wiedzą, przypomnę, że Tatra obecnie to są ciężarówki, samochody ciężarowe, ale kiedyś to było coś znacznie ciekawszego. Ten teren jest ogromny. Tak naprawdę teraz przemieszczamy się z jednej części do drugiej. Pomiędzy poszczególnymi częściami są przepustki, które trzeba pokazywać, ponieważ tam, gdzie jest część, nazwijmy to komercyjna, prywatna, tam oczywiście można się przemieszczać, klienci mogą się przemieszczać, ale pozostała część, ta właściwa część Tatry, właśnie chociażby z tą produkcją wojskową, którą widzicie po prawej, no to wymaga przepustki, żeby się do środka dostać. Więc przejeżdżając między jedną częścią a drugą fabryki, my w ogóle nie wyjeżdżamy teraz z fabryki, tylko przedostajemy się z jednej części do drugiej, no to wymaga przepustek, żeby tutaj jakichś tajemnic handlowych, tudzież przemysłowych czy innych wojskowych nie wykraść. No to zaczynamy tę część, która jest tutaj dzisiaj chyba najważniejsza, czyli jesteśmy w Muzeum Tatry. Oczywiście dla części osób Tatra to ciężarówki, no bo Tatra dzisiaj to ciężarówki, ale przez długie, długie lata Tatra to były przede wszystkim samochody osobowe. I to niezwykłe samochody osobowe, bo były to chyba najbardziej prestiżowe i ciekawe auta premium za żelazną kurtyną. Czy Tatra istnieje jeszcze sprzed drugiej wojny światowej, więc auta istniały wcześniej, ale no w okresie komunistycznym jednak Tatra to było marzenie każdego dygnitarza za żelazną kurtyną. No jest tutaj cała historia Tatry. Myślę, że tutaj dla wielu osób Tatra to są pojazdy użytkowe. No w zasadzie obecnie Tatra to przede wszystkim bardziej specjalistyczne i użytkowe pojazdy. No ale tutaj już się wszystko zaczynało od jakichś wozów strażackich, od podwozi do różnych zabudów specjalistycznych, jeszcze z pięknym tutaj łańcuchowym przeniesieniem napędu. No piękne tutaj perełki stoją. Oczywiście jest też trochę nowoczesności, jest też trochę tej strony wojskowej, ale myślę, że dzisiaj ona tutaj nie jest dla nas najciekawsza, tylko powoli zmierzamy przez samochody takie mniej lub bardziej użytkowe do tych słynnych osobówek, które teraz gdzieś tam wśród kolekcjonerów jakieś kosmiczne ceny osiągają, ale fajnie ogarnięte miejsce. Jest niesamowity zapach. Taki zapach starej hali fabrycznej połączony z zapachem starego garażu, czyli jakieś smary, jakieś paliwa, no czuć tutaj taką fabryką, czuć tutaj zakładem i czuć tutaj prawdziwą motoryzacją. Naprawdę bardzo, bardzo fajne miejsce, fajnie utrzymane i w ogóle jest mega pusto. W sensie poza nami w tym czasie nie ma tutaj nikogo, więc można sobie spokojnie wszystko oglądać. Dużo historii i ta historia gdzieś się kończy i pewnie czeski fan motoryzacji powiedziałby, że Japończycy ukradli nam Tatrę Beta, tak jak my z Beskidem, bo przecież Francuzi ukradli nam Beskida i zrobili Twingo. Także tutaj też są takie czeskie motywy w historii, ale ja tu nie będę dzisiaj się doktoryzował z klasycznej motoryzacji. Przecież jest złomnik od takich rzeczy. Ja tu tylko podziwiam i pokazuję wam, że jest takie miejsce, jeżeli jeszcze akurat go nigdzie indziej w internetach nie odkryliście. Tutaj zaczyna się część wojskowa, tutaj też jest część audiowizualna. Trochę nam przeszkadza, jak widzicie, ale no jest tego tutaj dużo. Są też kampery, te takie bardziej stylowe i są też te takie trochę bardziej imponujące. No tutaj można by, myślę, że całą wycieczkę przenocować, a to jest w ogóle Tatra z jakiejś wyprawy. Tutaj zresztą jest trochę więcej takich tematycznych modeli, które zaliczyły jakieś konkretne wyprawy po świecie, od właśnie tych nowszych, przez trochę starsze, aż po takie jeszcze bardziej stare. No i w ogóle super są te historyczne, terenowe kampery, no są tak ładnie odrestaurowane, w ogóle takie perełki. Piękne rzeczy, to są piękne, ciekawe rzeczy. No ale moi drodzy, smutna część tej historii z tym muzeum jest taka, że te najpiękniejsze Tatry, po które wszyscy by tu chcieli przyjechać, niestety możemy sobie tylko na grafikach obejrzeć. Tatraplany i tym podobne, no chyba nie wiem, ceny już chyba za wysokie, żeby to stanęło w muzeum, ale to są tak przepiękne projekty i takie piękne klasyki, że no niestety mogę wam je pokazać co najwyżej na grafikach i szkicach, a musicie sobie ich poszukać po innych muzeach. O, jest i ostatnia Tatra. Ach, no szkoda, chciałbym bardzo, bardzo bym chciał zobaczyć tutaj jakąś Tatrę osobową na żywca, ale chyba tutaj nic w tym muzeum nie ma. Ale za to nie mogło zabraknąć rowerowej części historii. No, nie przypadkiem jesteśmy w tym miejscu, bo tak jak od początku wam mówiłem, fabryka Superiora znajduje się na terenach Tatry, ale też Muzeum Tatry, Muzeum Historii Tatry też się tym elementem swojej tej historii tego miejsca chwali, czyli są Superiory, jest taki klasyczny góral, który pewnie wielu spośród was przypomina czasy pierwszych rowerów komunijnych, chociaż tu jest już rower na Deorce, więc to nie jest rower komunijny absolutnie. Tutaj jest karbon, taki z początków karbonu, to piękne było jeszcze po prostu, jak producenci pakowali tego karbonu po prostu 5 razy więcej niż pewnie było trzeba, ale nikt do końca nie rozumiał chyba, ile tego powinno być, albo technika nie pozwalała na zrobienie tego bardziej delikatnego. Tutaj proszę, XTR-ek, teraz na rynku wtórnym takie XTR-ki to naprawdę niezłe ceny. Klasyk. No i 520, co nie, to co to jest? 500, wygląda jak 520, ale podejrzewam, że to może być coś droższego i patrzcie, jak się kręci.
No, proszę, co Shimano SPD to Shimano SPD. Można sobie krytykować, ale działa zawsze. No i widzicie, jest gravel w muzeum. To jest znak. Tak kiedyś będzie. Będziemy tak kiedyś wspominać, jak gravele zmieniły scenę rowerową. Po takich kontrowersjach, po takim narzekaniu, po takim gadaniu o marketingu gravele rozruszały wiele osób na rynku. Czy tego chcemy, czy nie. Czy uważamy to za część marketingowego planu, czy za spełnienie realnej potrzeby klientów, ale w tym przypadku proszę. Gravel w Muzeum Tatry musi być. Tutaj proces projektowania rowerów, a propos jak się projektuje rowery, czyli wydruki piankowe. Pierwsze takie koncepty, żeby zobaczyć, jak rower wygląda na żywo, czyli wydruk piankowy. Tutaj jest ciekawa rzecz bardzo, bo tutaj widzicie ramę, która będzie nową ramą w Rock Machine, ramą aluminiową, ale ten rower, no, widzicie, nawet ma spawy, ale jak sobie go dotkniecie, to jest po prostu pewnie wydruk 3D, czyli plastikowa forma do zwizualizowania już, jak rower będzie wyglądał w rzeczywistości, w kolorze zbliżonym do tego, jak to powinno wyglądać, no i nawet już z spawami, takimi elementami. Czy te etapy wprowadzania prototypów w życie są bardzo różne, a to jest w ogóle ciekawa rama, w sensie to jest nowa rama Rock Machine Wiz z takim, jak widzicie, o, bardzo ciekawym konceptem takiej ażurowej górnej rury. To trudno powiedzieć, że to była górna rura, po prostu mamy otwartą przestrzeń, która może być zastosowana gdzieś tam modułowo, na przykład przy elektrykach, na baterie i tym podobne rzeczy. Czyli trochę nowe podejście do projektowania ram, kiedy mówimy od początku o rowerze elektrycznym. No i kończymy powoli naszą wizytę w Superiorze, wizytę w Tatrze. Tutaj te dwa wątki, te historie motoryzacyjna Tatry i rowerowa Superiora splatają się w pewien dość ciekawy sposób. Myślę, że można by to jeszcze lepiej wykorzystać, ale trochę już się w tym temacie dzieje. Dzisiejszy materiał taki trochę inny, trochę kombinowany, bo nie ukrywam, że nie mogę za dużo pokazać, ponieważ bardzo dużo w Superiorze się zmieni na przyszły rok i w związku z tym no, dużo rzeczy jest objętych embargo i nie będę w stanie wam ich dzisiaj tutaj pokazać, ale mogę wam już powiedzieć, że na przyszły sezon, na wiosnę dziać się będzie całkiem sporo i całkiem sporo rzeczy. Myślę, że z Superiora zobaczymy. Pewne zmiany, zwłaszcza estetyczne, się wydarzą. Zobaczycie to za jakiś czas. A ja póki co dziękuję wam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!